Widzowie, jak chcieliście, robimy te A S M R. Nie wiem, czy to strzałka u mnie robi, jest rozwalona. Dobra, patrzcie, robimy A S M R. Nie wiem, czy było słychać, bo ja tego nie słyszę.
Nie, nie było, nie było słychać, ani trochę.
Dobra, to
Może, może było. Nie wiadomo.
zobaczymy. Dobra, patrzcie tak.
O, to na pewno, to na pewno.
Tu trzeba.
Dobra, dobra, spoczko. Ciekawe, co to jest. Kurczę, na bluzę mi sypie.
Nie wiem, co to dla was widzowie, ale mm, może trawę. Wersja naturalna. Pa!